Moje czytane archiwum. Dwa nowe filmy Hasa. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik. Nie mam pojęcia, kiedy ja napisałem ten artykuł. Nie pamiętałem nawet, że w ogóle pisałem cokolwiek, ale to żadna, żadna uchyba, bo przecież naprawdę ja Hasa bardzo ceniłem, cenię dalej i myślę, że pisałem to wtedy szczerze i teraz chyba będę zgodny z tym, co napisałem, ale zaraz się o tym sam przekonam, Państwo także. Ilekroć mowa o tak zwanej polskiej szkole filmowej, zawsze padają nazwiska Wajdy, Munka, a ostatnio Kawalerowicza. Na zachodzie specyfika polskiej szkoły łączy się zwykle z tematyką wojenną, z problemami historii. Dały do tego podstawy takie filmy jak Popiół i Diament, jak Pokolenie, jak Eroika, Samson. A tymczasem z polskiej perspektywy obok tego nurtu historycznego istnieje, nie mniej istotny, nurt zupełnie przeciwny, intymistyczny, kameralny, nurt filmu psychologicznego. Należy do niej Kawalerowicz, ale przede wszystkim Has, reżyser Pętli, Wspólnego Pokoju, Pożegnań, a ostatnio Złota i Jak być kochaną. Has jest reżyserem z pokolenia Wajdy i Munka i w oczach polskiej krytyki zajmuje miejsce tuż koło nich, za granicą natomiast jest zupełnie nieznany. Tak pisałem, zanim powstał Rękopis znaleziony w Saragossie, który z kolei pobił popularnością chyba wszystkie polskie filmy razem wzięte. Jego konsekwencję stylistyczną można porównać tylko do Wajdy, przy czym styl Hasa jest zupełnym przeciwstawieniem twórczości autora Popiołu i Diamentu. Has jest kameralistą, w jego filmach nie ma powiewu historii, jest natomiast dziwny, specyficzny klimat nostalgii, zadumy i autoironii. Wszystkie wątki fabularne w filmach Hasa rozgrywają się w świecie mało rzeczywistym, zdeformowanym oczyma autora, wyrafinowanym i subtelnym. Has ma swoje ulubione <clears throat> scenerie w zamglonych zaułkach małych miasteczek, ma swoje ulubione wnętrza, pełne dziwnych, barokowych rekwizytów, ma wreszcie swoje ulubione postacie pojawiające się we wszystkich filmach. Ludzi dziwnych, niecodziennych, zagubionych w świecie, ale trochę romantycznych, trochę śmiesznych. Twórczość Hasa jest bardzo literacka. Has unika scen pełnych akcji i atrakcyjnych sytuacji dramatycznych. Chętnie opiera się na dialogach, szuka nastroju częściej niż silnego wyrazu. Has korzystał w swojej twórczości z rozmaitych utworów literackich. Jego pierwszy film Pętla, świetne studium psychiki alkoholika, powstał w oparciu o opowiadanie Marka Hłaski. Następne Pożegnania były adaptacją powieści Stanisława Dygata.
jednego z czołowych polskich pisarzy, stosunkowo bliskich w klimacie Hasowi. W następnym filmie Wspólny pokój Has sięgnął do prozy Uniłowskiego, pisarza polskiego z lat międzywojennych. Po nim nakręcił Rozstania według melodramatycznej powieści drugorzędnej współczesnej pisarki. Mimo tak różnorodnego tworzywa, Has stworzył filmy bardzo jednolite, czerpiąc z adoptowanych pisarzy same szkielety fabuły i osadzając je następnie w swoim własnym, oryginalnym świecie. Autorem scenariusza do przedostatniego filmu Hasa, Złoto, jest Bogdan Czeszko, znany pisarz, autor powieści Pokolenie, według której Wajda nakręcił swój debiut. Samo zestawienie Hasa z Czeszką wygląda jak nieporozumienie. Czeszko jest autorem mocnym, brutalnym, chyba najbardziej męskim spośród polskich pisarzy. Podobnie surową, męską jest sceneria tego scenariusza. Złoto rozgrywa się w Turoszowie na terenie wielkiej budowy odkrywkowej kopalni węgla, jednej z największych inwestycji gospodarczych w Polsce. Bohaterem filmu jest młody szofer, przekonany, że spowodował wypadek i pragnący się ukryć w tłumie wielkiej budowy. Chłopak spotyka w Turoszowie przyjaciela, młodego inżyniera, którego życiu nadaje jedyny sens. Między tymi ludźmi nawiązuje się dziwna przyjaźń, pełna wzajemnej rezerwy i nieufności. Chłopak ciągle kłamie, próbując ukryć swoją przeszłość i przeżywa jednocześnie kompleks winy. Inżynier jest ciężko chory, pełen sceptycyzmu wobec ludzi. Jednocześnie obaj bohaterowie są w głębi duszy idealistami i bezskutecznie próbują to ukryć. Has uczynił ze Złota film psychologiczny. Zgubił cały wątek sensacyjny, zgubił klimat wielkiej budowy, natomiast został wątek przyjaźni i pokazał ją w pełni niuansów i subtelności. Film ogląda się jednak nie bez oporów. Bohaterowie Złota poruszają się pośród dziwnych, zadumanych robotników, recytujących od czasu do czasu wiersze Wilona w oryginale. Spotykają dziewczęta z autostopu w malowniczych koktajlowych sukienkach, żyją w świecie literackiego zmyślenia, nie mającego żadnego związku z jakimkolwiek zakątkiem Polski. Konflikt między własną wizją artystyczną a realną rzeczywistością towarzyszy całej twórczości Hasa i wynika w dużej mierze ze specyfiki filmu jako sztuki fotograficznej, jego wierności i ograniczenia w wyborze eliminacji szczegółów. Literacki kreacjonizm Hasa i jego tworzenie własnego świata razi w zestawieniach z realnością fotografowanej rzeczywistości. Gdyby Has pisał powieść o Turoszowie, mógłby przez pryzmat psychiki swego bohatera tak dalece zdeformować rzeczywistość, że ani wiersz Wilona, ani dziewczęta z autostopu nie wydawałyby się niczym dziwnym. Ale w zestawieniu z realnym światem zarejestrowanym na fotografii, tym szczegółom towarzyszy poczucie fałszu. Prawda psychologiczna nie przeważa nieprawdy realiów.
Konflikt między subiektywnym widzeniem a obiektywną rzeczywistością występuje w każdym filmie. Dopóki nasza wiedza o danej rzeczywistości jest cząstkowa albo niewielka, jesteśmy w stanie zaakceptować świat wymalowany przez reżysera, wymyślony przez reżysera. Tak dzieje się przy wszystkich tematach ubocznych i marginesowych. W swoich najlepszych filmach Has korzysta z takich tematów. Należy do nich na przykład temat najnowszego i najciekawszego jak dotąd filmu Hasa Jak być kochaną według scenariusza Kazimierza Brandysa, autora scenariusza do Samsona Wajdy. Konflikt Jak być kochaną rozgrywa się na marginesie historii, dotyczy wyłącznie przeżyć dwojga ludzi, cała reszta jest dla nich tylko pretekstem. Liczy się jako oprawa, ale nie jako materiał dramaturgiczny. Film opowiada o nieodwzajemnionej wielkiej miłości kobiety. Bohaterka przez okupację przechowuje w swoim mieszkaniu człowieka, w którym jest zakochana, jednocześnie mając świadomość, że jest mu obojętna, a nawet wroga. Po wyzwoleniu jej przyjaciel odchodzi, bohaterka zostaje sama, tak jak się tego spodziewała. Próbuje bezskutecznie od nowa odzyskać ukochanego człowieka, doprowadza go do samobójstwa. Film zbudowany jest z cyklu wspomnień. Bohaterka jest znaną aktorką radiową, ma ustabilizowaną pozycję życiową, poczucie wewnętrznej pustki. Zamknięta już dawno historia wielkiej miłości przychodzi jej na myśl przypadkiem w czasie pierwszej podróży samolotem. W Jak być kochaną są dwie wielkie role. Jedną gra Barbara Krafftówna, znana aktorka estradowa, charakterystyczna, po raz pierwszy obsadzona w roli psychologicznej. Obok niej występuje Zbigniew Cybulski, którego rola jest jakby odwróceniem roli z Popiołu i Diamentu. Nawet niektóre sceny mają podobny charakter. Po wojnie bohater Jak być kochaną opowiada w podrzędnej kawiarni przy dźwięku patriotycznych piosenek historię swoich bohaterskich wyczynów z czasów okupacji. Jednocześnie wiemy, że jest to wszystko nieprawda. Widzieliśmy, że ten człowiek ani razu nie miał w ręku broni. Jak być kochaną jest tylko pozornie filmem okupacyjnym. W gruncie rzeczy cała akcja filmu mogłaby się rozgrywać kiedykolwiek. Has traktuje realia okupacyjnie pobieżnie, a nawet lekceważąco. Na afiszach reklamowano Jak być kochaną jako film o miłości po święceniu, a nie jako film o okupacji. Naprawdę jest to film o kobiecie, pierwszy film o miłości kobiety z historii polskiej kinematografii. Jak być kochaną jest niewątpliwie najlepszym filmem Hasa i chyba najlepszym wyprodukowanym w Polsce w przeciągu ostatniego roku. Według nieoficjalnych plotek Jak być kochaną wysłana w tym roku na festiwal w Cannes. Może więc również francuscy widzowie będą mogli wreszcie zapoznać się z polską kinematografią od zupełnie innej strony. No właśnie, myślę, że Całe usytuowanie Hasa przed Saragossą to zupełnie co innego niż było później. Od chwili zrobienia Saragossy Has stał się klasykiem i to od razu na skalę światową. I takim pozostaje do dzisiaj. Żadna, żaden inny film po Saragossie nie przebił tamtego sukcesu. Było jeszcze kilka filmów bardzo pięknych i bardzo udanych, jak Sanatorium pod Klepsydrą, a dla mnie Szyfry jako mój jeden z ulubionych filmów Hasa, ale to, co zrobił z powieścią Potockiego, jest nieporównywalne z niczym. To był naprawdę jakiś niebywały zryw ducha i pomysł tak ekstrawagancki, zadziwiający, wziąć historię hiszpańską na warsztat, nakręcić to w Polsce z tym jeszcze wielkim rozmachem produkcyjnym. No była to rzeczywiście niebywała przygoda i za to Hasa pamiętamy chyba najcieplej jak można. Archiwum Krzysztofa Zanussiego. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.